An elegant weapon for a more civilized.
W dziewięćset dziesiątym odcinku Elif Melek i jej córka nareszcie się spotkają. Czy ktoś znowu zakłóci ich szczęście? Tarik nadal będzie blisko, choć będzie już planował ucieczkę z Raną.
Co się wydarzy? Sprawdź streszczenie dziewięćset dziesiątego odcinka Elif. Na ten epizod czekali wszyscy fani tureckiej telenoweli.
Już w dziewięćset dziesiątym odcinku Elif Kerem (Nevzat Can) dowie się o wyjeździe Süreyyi (Melisa Döngel).
Nie zrobi jednak nic, aby ją zatrzymać. Czy już nigdy więcej się nie zobaczą? Tymczasem Melek (Selin Sezgin) postanawia prosić Macide (Nur Gurkan) o stałą pracę z noclegiem w rezydencji.
Mija się z ludźmi Tarika (Murat Prosçiler), którzy na jego rozkaz mają obserwować dom Jülide (Melis Koç), żeby ją porwać i zabić.
Pod rezydencją o włos mija się także z samym Tarikiem, który po kradzieży u Haktanrów na zawsze opuszcza dom i planuje zbiec razem z Raną.
Jülide odnajduje list pożegnalny Melek. Obie z Tülay (Derya Şen) są bardzo zasmucone jej decyzją.
Wciąż nieświadoma, kim naprawdę jest Melek, Macide zgadza się przyjąć ją do pracy.
Na wieść o tym Elif Izabela Damla Güvenilir biegnie przywitać się z Serek, którą od dawna chciała poznać.
Matka i córka nareszcie się spotykają. Ich radość nie ma końca. Melek próbuje dowiedzieć się od Elif, jak znalazła się w rezydencji.
Jest zdumiona, gdy dowiaduje się, że Wildan była w to zamieszana.
Elif odcinek dziewięćset dziesięć w czwartek, czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o godzina czternastej w T V P jeden. Sprawdź program T V.